Kolega Ignacik niech się boi. Jak już widzieliście, miałem kilka razy szansę uderzyć piłkę z szesnastki w poprzeczkę, czy też dokręcić z rzutu rożnego, pożonglować, zagrać dłuższą piłkę z ręki czy z ziemi. Muszę powiedzieć, że but zapewnia świetną kontrolę i precyzję. Po tych testach już rozumiem, czemu tak wielu bramkarzy w Ekstraklasie gra w tym modelu. Co i mogę tylko powiedzieć, że zapraszam wszystkich do zakupów na stronie R gol kropka com. Na razie.